Witam wszystkich. Toyota Corolla E12. Filmik. Będziemy już nagrywałem taki filmik z Toyotą Avensis. Ale o co chodzi? Już Wam pokażę. Tylko włożę kluczyk. Chodzi o przyciemnienie zegarów. Tutaj nigdzie nie ma jakichś kurczę przełączników, jak to po prostu przyciemnić te zegary i tak dalej. Ale jest to prosty sposób. W moim filmiku, jak dobrze poszukacie, to jest Toyota Avensis i działa tak samo w Corolce. Chodzi o to, że sobie przełączacie zapłon. I teraz patrzcie, w momencie przełączenia świateł zegary Wam przygasają. Teraz jest jeszcze fajnie, bo ja sobie ustawiłem, ale uwierzcie mi, jak jest mocne światło, takie dzienne, żarówa napierdziela, nic nie widać. Te zegary tak przyciemniają, że masakra. Już Wam pokazuję, jak to przejść. Jak to ustawić, przepraszam. Czyli włączacie zapłon. Będziemy się posługiwać tutaj na tym wyświetlaczu i przełącznikiem, ale najpierw załączacie sobie światełka i zegar przygaśnie. Oczywiście tutaj nam pokazało diodę, że światełka się świecą i teraz tak. Patrzcie tutaj. Przełączacie sobie raz, macie przebieg jeden, przebieg drugi i kreseczki. I teraz te kreseczki mówią nam, jak intensywnie ma świecić. Jak je zmienić? Wciskacie i trzymacie. W momencie, kiedy za chwilę zacznie Wam się zmieniać, ściemniać, rozjaśnić, ściemniać i rozjaśnić. W momencie, gdy ustawicie sobie najlepsze oświetlenie, puszczacie guzik i czekacie. Już Wam mówię, o co chodzi jeszcze raz. Raz, dwa, na kreseczki przy zapalonych światłach. Wciskacie i trzymacie i patrzcie. I ja tak puszczę. Czekam, aż kreseczki znikną. Cała filozofia. Zmiana intensywności podświetlenia. No mówię, filmik jest odnośnie Toyoty Avensis T25, którą miałem. Teraz mam Corolkę i tak samo działa, jak widzicie. Więc sobie wyłączacie i od tego momentu przy włączeniu świateł widzicie, macie intensywność ustawioną, jaką chcecie. Dzięki. Mam nadzieję, że też się filmik przydał, bo mówię, takie porady są według mnie, mojej opinii potrzebne, bo nie wszystko idzie znaleźć na internecie i tak dalej. Jeszcze jak widzicie, tutaj mam półkę wyrwaną, tu śrubki z jednej osłony, której jeszcze nie zdążyłem przykręcić. Półkę mam wyrwaną, poszedł bolec. Tutaj. Tego nie zauważyłem, gościu skleił po prostu na super glue i taśmę. Tego nie zauważyłem przy kupnie, mój błąd, no i teraz jest taki bolec. No będę to po prostu ściągał tą całą konsolę, próbował naprawić, a jak nie, to kupię używkę. I tyle. Dzięki, cześć, do następnego. Trzymajcie się, hej.